Siemaneczko, z tej strony Dexter Games, witam was w pierwszym odcinku takiego typu, ponieważ witam was w odcinku Work in Progress, jest ze mną drugi wykonawca mapy Danilek.
I witam wszystkich bardzo serdecznie.
Tak, witamy was na mapie o nazwie Zawada, na punkcie startowym tej mapy ogólnie. No i pokażemy wam lekką część tej mapy, jak to wygląda, na jakim etapie jesteśmy. Tak więc co, pierw wam pokażemy wioskę od samego w sumie początku, odkąd się zaczęła.
Tylko się popowiada, no.
Ona ogólnie będzie szła jeszcze tam, ale no, odkąd się na razie zaczęła i idzie w tamtą stronę w prawą. Więc tu mamy jakieś budynki, które będą jeszcze tekstury dodane, kostki i tu ażurów, ponieważ jeszcze nie dodałem.
Nie dodaliśmy.
No i o, ty jesteś od robienia wioski, ja od puli całej reszty.
No ogólnie no właśnie, ja robię typowo wioski, a on pola i tak dalej.
No. I całą resztę. Tu mamy drogą taki zagajnik, gospodarstwa, ogólnie droga prowadząca do Niku, w sensie do sumie do Niku, no do pól.
Fajnie wygląda. No nikąd.
No, do pól, drogi polne, tak więc no.
Są pola, nie?
Ale to zaraz.
Pokażemy później tam, taki tam jest klimat.
No i tu mamy jakaś budowa, tu jakiś lolo sobie stoi ładnie, a to lola nawet jest jakaś.
<laughs>
Sobie stoi, tu jakieś rzeczy w środku ładnie.
Lola, no.
Tutaj jest, tu będzie ogólnie ogrodzenie jeszcze. Tu jeszcze jakiś ciapek stoi, tu coś, taki przejazd.
Tak, tylko wszystko w trakcie pracy stoi.
No jest tego, tych rzeczy. Tutaj łąka. Tutaj mamy znowu budynki. Budynki, jak widzicie, są bardzo ciasno obok siebie i jest ich dużo. W sensie dużo, no.
To jest po prostu w realu, bo to jest realna mapa tego, nie?
Tak, to jest realna mapa.
Google Maps.
I tu mamy taką jeszcze dróżkę fajną. Do góry.
Ale te pole też jest piękne, nie? Tych ziemniaczków.
Do góry tutaj mamy troszkę jakiś warsztat, poldek, co to jest?
<laughs> Nie wiem, no to gdzie ruskie, jakie to z 2 lata to stoi.
Poldek nie wiem, co to jest. <laughs> Stoi.
<laughs>
<laughs> Tu taka hawira, ciaśniutko, ciapek stoi w przejeździe, elegancko. Tu mamy taką hawirkę, stodółkę, tu jakiś taki tego, tu jakiś lola chodzą, ale oni, ale kurwa gruby, ale oni nie będą tu chodzić. Co tutaj lecimy? Tu w ogóle można, a zresztą zobaczymy jeszcze. Tutaj mamy kolejne, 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 jakiś luczek sobie stoi.
Co?
No i ogólnie zostało mapy jeszcze troszkę, w sensie wioski, asfalty i tak dalej. To bo jeszcze zostało tutaj, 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 asfalty, droga akurat jest asfaltowa tutaj i jeszcze od góry idzie jedna asfaltówka. Czekajcie, gdzie to jest? Tu. Asfaltówka idzie. No i mapa, czekaj, dokąd ty miałeś robić? Dotąd?
To dotąd chyba, nie?
No tutaj jest... Czekaj, tutaj dotąd.
No, na razie będzie zrobione dotąd, abym miał mógł zacząć robić drugą część wioski, w sensie no drugą w sumie można powiedzieć wioskę, bo jest tutaj mieści się Zawada i jeszcze jedna wioska.
No.
No ale tu ogólnie będzie jeszcze dokończone, tak więc no, jak widzicie, pola są, drogi dojazdowe i tak dalej, jest full na ten są porobione, tylko właśnie budynki trzeba porobić i tak dalej.
Znaczy ogólnie po prostu mamy właśnie... No po prostu ogólnie chodzi o to, że mamy właśnie w planach tutaj dojechać do tej drogi. No i chyba będziemy sobie powoli coś tam już grać. No a w międzyczasie jeszcze będziemy dalej robić.
Znaczy no grać, no.
Jeśli grać, no tak i tak wiadomo, że tam te pole tak dalej byś musiała porobić, ale powoli sobie będziemy grać, a tam w międzyczasie też będzie się dalej to robiło po prostu.
No tak. Tak. No i tutaj mamy też na przykład fajne przejazdy, takie jak tutaj na przykład buduję do półnota tędy, też fajnie ciasno.
No i teraz pokaż największą chyba część tej mapy, jeśli chodzi o teren i tak dalej.
Czyli pola.
I pola.
No to ogólnie tutaj w tym miejscu jest największy, najlepszy widok, bo jeszcze tyle zostało mapy do zrobienia.
Jak to fajnie wszystko wygląda.
Troszkę jest, ale to zleci szybko, tam są takie pojedyncze budynki.
No ale chodzi jak to będzie fajny klimat.
Jak widzicie, mapa jest w dużym klimacie,
Czy tutaj to szybko powinno pójść, bo tutaj to łatwo, nie?
w dużym klimacie Jasienicy, bo jest pole, pagórek, pole i tak cały czas niżej, cały czas niżej. Może tutaj tego nie widać, ale tam dalej jak pójdziemy, to zobaczycie. No i takie poletka, no to tu nawet widać, że jest pagórek, później tu jest znowu pagórek, pagórek i tak dalej. No i pokażę wam jedną taką drugą drogę, w sumie najgłówniejszą, jeśli chodzi o tą część pól, czyli tą, którą teraz będziemy szli. Tutaj jest jeszcze też taka boczna, jakby się tędy coś nie zmieściło. Jakby się właśnie coś tędy nie zmieściło, bo tutaj jak widzicie ciasno. No i są właśnie pola zróżnicowane, bo są i małe, takie jak tam, i duże, takie jak na przykład właśnie tutaj pole.
No po prostu mówię, no rozmiary są po prostu duże, nie?
No i tutaj również jest małe pole, no i obok od razu jest takie duże, no nie?
Tutaj o tak samo tutaj, no tutaj dla ciapka to aż normalnie za małe te pole.
Ale takie są. No i tutaj mamy kolejny przejazd.
Ale no fajnie po prostu.
Tutaj jest taka mini łąka.
To będzie łąka?
No ale mini, mini.
To będzie taka beka to ciąć, co?
No to ogólnie jest wycinane, ale to jest, no, to jest taka łąka, no.
No zobaczymy, czy będziesz robiła Farmlanda.
No i tu mamy jedno takie pole właśnie w krzewach.
No i ogólnie tutaj teraz te przejazdy po tych lasach.
Ale powiem, ten przejazd będzie trochę poszerzony, bo tutaj jest, te no, drogi się nawet nie mieszczą. Tu trochę tekstury jeszcze trzeba pododawać.
W sensie ciapką to, 60 to przyjedzie, ale...
Ciężko jest też.
No. No i tak, to mów to wszystko w razie ten, to i tak my się robimy cały czas to, nie?
Bo no i tutaj mamy, pójdziemy sobie w tą stronę, na przykład, bo tutaj tu ogólnie też jest zaczęte robione Trochę nie tak jak w realu, ale no, bo ogólnie to jest ta łąka i to jest jedno całe wielkie pole było, a teraz jest ugór to na całą ten, ale trochę szkoda mi było, żeby tak, w sensie za dużo łąk by tu było, bo ogólnie to jest dużo w tym terenie, jest dużo ugorów, tu, gdzie jesteśmy teraz.
Dużo już mamy.
Tak samo tutaj to jest zarośnięte krzaczkami, w realu, tutaj to samo. No i tu mamy fajne przejazdy właśnie z górki, tu cały czas. I tędy dojeżdżamy sobie na łąkę. Taką. No i też jeszcze wam pokażę jedną taką dosyć fajną łąkę. W sensie z fajnym terenem.
A tam koty skarpy?
Tak, czyli tutaj ta łąka z tą górą. No i idą jeszcze dalej, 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 dalej. Bo to się nie kończy. Ogólnie na mapie można się łatwo pogubić. Ale no.
No, przez te lasy to...
Idziemy sobie tędy.
Ale...
No i tu ogólnie będzie droga poprowadzona aż po samą jezdnię, bo tam jak widzicie jest potok już zrobiony. Tutaj będzie przejazd i będzie droga prowadzona tędy, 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 aż do samej jezdni tutaj. Czyli będzie można dojechać sobie z samej góry na sam dół. I tu właśnie widać ten teren jakby w Jasienicy. Pole, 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 pagórek, pagórek, pole. No i tutaj mamy też taki fajny, wąziutki przejazd. Wąziutki, no i jak widzicie, mi się wydaje, że w miarę klimatyczny.
A gdzie jest... O, tu jest właśnie.
Jest skarpa i tak dalej.
Tutaj, no, te skarpy.
No i tędy wyjeżdżamy na kolejną łąkę.
Ogólnie...
No.
Jakby tak po tych lasach polatać, to są takie tu skarpy, takie pagóry, że masakra. Fajnie to wygląda.
No. No i tutaj mamy jedną łąkę, tu takie fajne przejazdy. Możemy dojechać tamtędy na tą łąkę lub tędy przez te pola. Na przykład droga na przykład idzie też, która jest używana, no to jest tędy po prostu przez to pole, bo tutaj gościu ma ścieżki. I sobie wyjeżdżamy tędy, później tędy, tędy, tędy i lecimy do prosta. Do prosta, no i jesteśmy na drodze już normalnej. Jest już jeden skup zrobiony. Tutaj widzicie część takich już właśnie większych pól w tej części mapki.
Na przykład tak, tutaj to całkiem jest wielkie, nie? Tutaj tych ziemniaków.
No to jest akurat fajne, duże.
To jest ciut wielkie.
Tutaj też jest ciut wielkie. I dziwne, i takie właśnie do orania fajne, bo ogólnie ono jest jeszcze większe teraz w realu, bo te drzewa wszystkie co tutaj są do prosta, one są już wycięte i zasypane po prostu ziemią. Jest to zaorane. No i tutaj są też mniejsze takie poletko, większe.
No to bało na wszystkie maszyny robić.
No i tutaj znowu jakiś przejazd, znowu na jakieś kolejne pole i tu kolejne pole. No pól jest ogólnie od groma, na pewno się każdy znajdzie, jeśli chodzi o to.
Ale tak jeszcze ile będzie?
Tutaj, tak, tutaj jeszcze znowu się zaczynają takie większe pola, mniejsze, różne, no nie? Tutaj są ogólnie takie no też takie najmniejsze w sumie poletka fajne.
No i teraz pokażę wam jeszcze drogę do skupu, która prowadzi tędy. Tutaj będą wymieniona ta kostka, bo tu będzie asfalt normalny, bo tam brukowa źle wygląda. Tu mamy jeszcze takie jedno gigantyczne pole. Nie wiem, ile ono ma, ale no ale ona się ciągnie aż tam pod same drzewa. No i tutaj mamy tą drogę na skup, tak więc droga na skup wygląda fajnie. No i ciężka na pewno będzie ta droga. Na przykład w zimę, no cały czas pod górkę, pod górkę, pod górkę.
Cały czas jest górka.
Tutaj też jest tak fajna łąka wąziutka między drzewami, ale no. Pod górkę cały czas jest. I tutaj mamy wjazd. Tędy sobie wjeżdżamy. No i oczywiście skup jest, ale musimy poprawić jeszcze te kubki ze zbożem, bo też się pokićkało, że tutaj jest tekstura, tutaj nie ma, no.
No to jest...
Się poprawi. No i przechodząc jeszcze na te pole wielgaśne, które wam chciałem pokazać, to jest właśnie oto, to jest to pole, tak. Tu jest jakieś zagajniki, czekaj, ja to zrobię tekstury, no nie zrobię tekstury, bo nie mamy. No ale ogólnie no pole jest gigantyczne. Tutaj już mi to już się zaczęły.
Sam raz na taką 60.
Tak, tutaj też w sumie jakby się ktoś uparł, to i nawet może się bawić w akcję lasy, bo idzie z tych lasów.
Tutaj co tu jest?
To gdzie?
Nie byłem tu chyba jeszcze, no tutaj ogólnie. Nie byłem tu chyba.
No tu są lasy same, no nie? Już nie ma nic. Totalnie. W sensie no tutaj jeszcze jedynie na tej górce to teraz. Czekaj, tak? O, fucking. Tak, tutaj na tej górce co jesteśmy teraz, to w realu jeszcze ona jest obrobiana, ale no mapa już nie sięgała, tak więc no.
Mówię co, prace ile trwają tak na oko?
No już 11 miesięcy.
No więc zaraz będzie rok.
Tak, no.
No i jeszcze dużo zostało, nie?
No i tak jak mówię, no nawet w akcji lat jakby chciał ktoś, to się może bawić. Tutaj mamy też taką łączkę, dosyć, dosyć wielką. No i tu kolejne pola, pola, pola i tak dalej. No mapa jeszcze dużo, dużo ten będzie, będą chyba 4 grywalne gospodarstwa. Parę skupów, będzie na pewno skup kamieni, kupno wapna w tym ogólnie miejscu.
No będzie wszystko po prostu, nie?
Bo tutaj jest ten, tutaj będzie stacja benzynowa, punkt kupna maszyn sprzedaży, kawałek może jakiejś drogi głównej się zrobi, coś takiego, no zobaczymy. No i właśnie tak. No i tu oczywiście będzie mocno, bo mapa ma rzekę i potoki liczne. Tak więc no. No i co zostało? To zostało do zrobienia jeszcze tutaj. To będzie prowadzona. Tutaj znowu most. I tutaj po prostu będzie przecięcie przez te pagórki, żebyśmy doszli tutaj, tu jest kościół, czekaj. I żebyśmy doszli. Czekaj, bo się pogubiłem. O, tu jest cyk, cyk, cyk. O, tu jest kościół.
Ty, nie. Chyba się zgubiłem opie. Bo nie mogę patrzeć od góry.
Nie jest łatwo. Właśnie też nie mogę tutaj trochę, pomogliśmy mało grać tego moda, no ale... Gdzieś to jest chyba bliżej.
No dobra, no to o, nie wiem, czy tu nie jest ten kościół, wiesz? Dobra, no i mniejsza, no i tutaj jakoś się jedzie, tylko jakoś, a, co tu jest?
Dobra, olać to po prostu.
O mój Boże, czekaj. Oho, tu jest ta droga. Nie, tu jest ta droga? Nie wiem, ja się już pogubiłem, czekaj. A tu jest ta droga. Dobra, i tu już będzie kościół. A, bo tu przy cmentarzu wyszli. Tu jest kościół. Tak. Tutaj jest kościół w tym miejscu. Tak więc tu będzie kościół. No i tutaj będzie droga jeszcze szła sobie. Tutaj jest parę pól, tutaj jest na przykład orlik, szkółka roślin, piekarni, nie piekarni, będą właśnie jakieś różne takie skupy typu, że będzie można sprzedawać właśnie chleby, czy coś takie na ten.
Ale to i tak na samym końcu raczej będziemy dopiero tak się robić, jak będziemy już wykaczać mapę.
Nie no, skupy jak już będą gotowe, jak skup, no to od razu, nie?
Zresztą skupy to się miałem. Tu taki fajny przejazd jest.
Gdzie? Gdzie?
Tutaj. Gdzie ja jestem?
<clears throat> No.
A w ogóle tu jaka to jest góra, ty!
No jest. No ogólnie to będą lasy, tak więc no tak jak mówię, no tutaj na przykład, bo tu będą iglaste lasy, bo tu jest ogólnie las.
Ja walę.
No to jeżeli ktoś będzie chciał, to mówię, w akcji las też się będzie można fajnie bawić.
No i to takie góry to tym bardziej, nie?
No lasu też będzie dużo, tak jak sami widzicie, że tutaj jest głównie są lasy.
To zawsze wszędzie jest las.
Tutaj są jeszcze, tutaj są, no mówię, że tam jest ogólnie już las, po prostu las, no i tyle.
Czy głupio teraz wygląda. Tam już się chyba tego nie będziemy robić całego tego lasu chyba tam, co? Bo to trochę bez sensu, za dużo będzie.
Nie no, to gdzieś tak jak tamta jest mapa zrobiona, bo to trzeba i tak dojść do końca to.
No
No, tu jaka w ogóle droga, patrz.
kurde, ostro, nie?
No, tak więc no, to...
No ogólnie no jest jeszcze dużo pracy, ale no fajnie to wszystko wygląda na razie i oby cały czas była ta wena, żeby to powoli robić, nie?
Tak.
Trochę przechyły i tak dalej, że naprawdę.
Tak mówię, no lasów może i jest trochę dużo, no ale tak jest w realu, tak więc na to nic nie stracę. No i co?
Te pola, jakie to w ogóle są,
Procent mapy, nie wiem, oceniam chyba na jakieś, nie wiem, 40%.
50 pewnie, może 50 to jest w maksie.
No powiedzmy, no ale jeszcze jest dużo do roboty, bo farmlandy, skupy, gospodarstwa grywalne, farm, kolejne pola, kolejna wioska, zakończenia.
50 nie ma. Będzie wiesz, no to... No ja tutaj to naprawdę będzie, chodź tutaj gdzie jestem, tu będzie jedno grywalne gospodarstwo na pewno.
No, tak więc... Gdzie ty jesteś?
No gdzie ja jestem, jestem na mapie zaraz.
No to nie łaź.
W tym miejscu, nie?
No tak, tu będzie jedno grywalne.
Jedno grywalne. To tak w takim dole jakby wtedy będzie fajnie wyglądało.
No tu ogólnie tylko w sensie jeszcze nie wiem, jak to będzie zrobione, czy będzie domek, bo ogólnie tu domu nie ma, to jest obora i jakaś hala, wiata taka. I na tym się opiera tego gospodarstwo.
Rozumiem to wygląda, że o, na przykład, nie wiem, stoimy sobie tutaj na jezdni i widzimy tak jakby w dół ten pagór, tak to fajnie wygląda.
No.
Fajny ma klimat ta wioska właśnie dzięki temu.
Ale no, tak jak mówię, nie wiem jeszcze, jak będzie tutaj dalej, tu jest jeszcze takie gospodarstwo ogólnie. Aha, jeszcze wam pokażę w sumie dosyć ciekawą drogę tutaj. To jest dosyć fajne, pod górkę i tak dalej, dojazd na pola. Ogólnie zastanawiam się, tu możecie sobie napisać w komentarzach, czy przerabiać te drogi polne na drogi typu jakby w 17, takiego typu na przykład, nie? Ale to jeszcze napiszcie, czy przerabiać.
Typu, że jakby model, a nie, że malowany.
No typu model, no. To możecie napisać.
A nie, że malowany.
Ale no, tak. Dobra, nie będziemy przedłużać. Więc co, to by było na tyle.
To mapa się tworzy.
Tak, mapa się pomału tworzy, to by było na tyle. Trzymajcie się, do następnego, na razie.
Siemanko.